Oj, właśnie chcę powiedzieć, że właśnie widziałem tego Meksykana, filmy on nagrywa i pierdoli, kurwa, o nas jakieś bzdety. Ty sam chodzisz, model, non stop, ty nagrywasz po lasach, sam może chodzisz. A nie non stop ty gadasz o mnie, o Krzyśku, my normalnie tutaj funkcjonujemy. O, i gada Mexicano, o, że ja się powieszę? <laughs> Jakie głupoty, ty debilu, ty pierdolony debilu. Ty sam, kurwa, wybiłeś się na Krzyśku i zacząłeś tutaj nagrywać i mnie, i Krzyśka. I nagrywasz i pierdolisz głupoty.
Jeszcze jaka głupoty pierdoli.